Cześć! W tym materiale chciałbym zaprezentować moje nowe rozszerzenie systemu ZIGBEE. Mianowicie chciałbym zamontować lampę w kuchni. Niestety dostęp jest do niej bardzo ograniczony, dlatego też zasilanie lampy chciałbym zrealizować poprzez włącznik Mi Switch oraz przełącznik firmy Sonoff BASICZBR3, wcześniej już prezentowany. Automatyzacja polegałaby na tym, że po naciśnięciu przycisku lampa powinna się zaświecić. Ponieważ mój przycisk ma znajdować się na lodówce, powinien być wyposażony w magnesy. Niestety Xiaomi nie pomyślało o tym rozwiązaniu i jedynie dodało do przycisku dwustronną taśmę klejącą. Dlatego też zdecydowałem się na wydruk nowej podstawy, w której będą miejsca na magnesy. Po złożeniu całość prezentuje się naprawdę ładnie i estetycznie. Mamy tutaj szczelinę, poprzez którą możemy otworzyć włącznik, a pod spodem umieściłem dwa magnesy oraz otwór do parowania. Link do projektu podstawy umieszczę pod filmem. W takim razie przystąpię do montażu przełącznika. Jest tutaj oznakowane wyjście LN, LN, wejście.
Przełącznik złożony, można przystąpić do konfiguracji. W tym celu w zakładce Zigbee to MQTT w statusie włączam możliwość dodawania nowych urządzeń. Następnie przytrzymuję przycisk uruchamiający parowanie oraz przycisk we włączniku. Wyłączam możliwość dodawania nowych urządzeń. Przechodzę do urządzeń i mam wykryte dwa nowe urządzenia. Teraz zmienię ich nazwy. Przekaźnik lampa i włącznik lampa. Stworzę teraz nową automatyzację. Przechodzę do konfiguracji, automatyzację, dodaj automatyzację, zacznij od pustej automatyzacji. Nazwę ją JKPROJ. Wyzwalaczem będzie włącznik lampa. Mamy tutaj do wyboru wiele możliwości, wiele wyzwalaczy. Między innymi są tutaj pojedyncze, podwójne, poczwórne, wielokrotne kliknięcia, długie przytrzymania przycisku. Mnie interesuje pojedyncze kliknięcie, które ma wyzwolić akcję na urządzeniu przełącznik lampa i ma przełączyć jego stan. Podsumowując, stworzyłem nową automatyzację, którą nazwałem JKPROJ. Wyzwalaczem jest włącznik lampa, pojedyncze kliknięcie. Wywoływana akcja będzie działała na urządzeniu przekaźnik lampa i będzie zmieniała jego stan. Jeżeli będzie wyłączony, to będzie włączała, a jeżeli będzie włączony, to będzie go wyłączała. Pozostaje tylko zapis i sprawdzić, czy działa.
Udało się. Automatyzacja działa w sposób poprawny. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli materiał się podobał, pozostaw łapkę w górze i do zobaczenia.